As you know, my name's Debi Roberts. I'm the UK Director for TOCFE in the UK.
Debi przedstawia siebie, że właśnie w tej chwili pełni funkcję dyrektora TOC dla edukacji w Wielkiej Brytanii.
I'm also the head of Goldratt Social Applications, and I'm an educational author and trainer.
Jest szefem takiego stowarzyszenia Goldratt Social Applications, czyli takiego stowarzyszenia, które właśnie stosuje narzędzia TOC, oraz przede wszystkim autorką książki.
I actually have two other jobs. I'm also the engagement officer for three different towns, working with young people to engage them in local politics.
Politics. Jestem też, no, bym powiedział, konsultantem, doradcą takich, no, miast, gmin, gdzie pracuję z młodzieżą, żeby zaangażować ich do uczestnictwa w polityce.
And I am also the lead tutor in a residential home for traumatized teenagers. These are young people who have been removed from their families because of behavioural problems.
Jestem też tutorem, nauczycielem dla dzieci, które przeszły różnego rodzaju traumy, które nie mieszkają ze swoimi rodzicami i pracuję z nimi, żeby im pomagać.
When I first came across TOC, I had a very strong sense that I'd found something very important.
Kiedy pierwszy raz poznałam, jakby zapoznano mnie z narzędziami TOC, to miałam poczucie, że spotykam, dotykam czegoś bardzo ważnego.
But it was a long time before I knew exactly what I was going to do with the knowledge.
Ale to dużo czasu mi zajęło, żeby zrozumieć, jaką wiedzę dostałam.
What I found and what I want to share with you today is the versatility that allowed me to use it in every project and every job.
To, co chcę się dzisiaj z Wami podzielić, to właśnie różnorodność, którą oferuje TOC, którą zastosowałam w każdym projekcie, w każdym przedsięwzięciu w swojej pracy.
Over the last 6 years, I found many applications, and as a result, I've had the pleasure of speaking at educational conferences here in Poland. Last year, sharing data from research that led me to conclusions on group intelligence within classrooms.
Przez 6 lat mojej pracy doświadczyłam wielu właśnie, no, zdobyłam wiele doświadczeń, które pozwoliły mi występować na różnych konferencjach, między innymi w Polsce. Rok temu Debi była w Płocku, kiedy mieliśmy międzynarodową konferencję TOC i tam prezentowała swoje wyniki badań nad inteligencją grupową.
And also in 2008 in Warsaw, I shared details of a successful program where we had used TOC as an alcohol intervention with teenage binge drinkers.
Wcześniej Debi prezentowała również wyniki swojej pracy z młodzieżą, która ma problemy alkoholowe. To są nastolatki 14-16-letnie. Debi pracowała przez wiele lat z taką młodzieżą, także też prezentowała wyniki swojej pracy.
I know that in a lecture like this, it's useful to have a specific subject. However, that tends to only be relevant to a small group of people within the room.
Na tego rodzaju konferencjach, prezentacjach wiem, że lepiej mieć szczegółowy, konkretny temat prezentacji, ale z drugiej strony wiem, że w tym momencie ten temat jest ważny, konkretny tylko dla wąskiej grupy osób.
So today I'd like to share with you my TOC journey in the hope that I can give you a flavour of the different possibilities that you can find within TOC.
Więc zdecydowałem dzisiaj, żeby pokazać Wam właśnie moją przygodę z TOC i pokazać tą różnorodność, mając nadzieję, że właśnie zainteresuje Wam wszystkim tym, jak bardzo uniwersalne i jak w wielu aspektach można używać narzędzi.
So, if I start at the beginning,
Zaczynając od początku,
I worked in the city in London as a manager and retired at the age of 26 to start a family.
Pracowałem jako menadżer the school? Already in the city, but in the school. A pracowałam, myślę, że w urzędzie jako menadżer i jakby zdecydowałem odejść i zdecydowałem się odejść z tej pracy w wieku 26 lat, założyłam rodzinę.
I loved being a mum, and by the time I had my second child, I was volunteering in a school as a teacher.
Kocham jakby tą funkcję mamy. Później zanim miałam drugie dziecko, byłam jako wolontariusz, jako nauczyciel tutaj w swojej społecznej, lokalnej szkole.
I remember very clearly preparing my first class, thinking very hard, how would the children react to it? What would they enjoy?
Pamiętam do dzisiaj swoją pierwszą lekcję, jak się bardzo przygotowywałam, jak bardzo byłam zdenerwowana i zastanawiałam się, jak dzieci będą reagowały, czy będą się bawiły.
After my first class, the children had enjoyed the lesson, and so had I. And to my surprise, the head teacher, who I did not know had come into the room, also thought it was very good.
Ta pierwsza lekcja poszła bardzo dobrze, uczniowie byli bardzo zadowoleni, ja też byłam zadowolona, co było dla mnie zaskakujące. No, dyrektor, który przyszedł też zobaczyć mnie, której wcześniej nie znałam, też uznała, że to była bardzo dobra lekcja.
Now, this was important because this head teacher was a very special lady.
To była specjalna okazja, bo ta pani dyrektor była taką szczególną osobą.
Some of you may know her. Her name is Galina Dolia.
Część osób może z Państwa znają, to pani Galina Dolia. Tutaj dodam, to jest autorka programu Klucz do uczenia się, znana tutaj już w Polsce.
She had received the highest ranking for teachers in her native Russia and was now, she was an expert in Vygotskian education and was now opening schools across the UK based on Vygotsky's theory of child development.
To był moment, tutaj Debi trochę opowiada o historii Galiny Dolii. Ona akurat był moment, kiedy ona się przeprowadziła z Rosji do Wielkiej Brytanii. W Rosji dostała najwyższą nagrodę jako najlepszy nauczyciel roku od ministerstwa i przyjechała do Anglii i zaczęła właśnie otwierać przedszkola na bazie teorii Wygotskiego. I była specjalistą, jest do dzisiaj jeden z najlepszych, jeśli nie najlepszych specjalistów na świecie od teorii Wygotskiego. Ale tutaj dodając, jest to bardzo, bardzo wymagająca osoba.
I worked with Galina for many years, developing my personal interests in emotional intelligence through the arts, as well as logic and critical thinking.
Przez wiele lat pracowałam razem z Galiną i rozwijałam swój warsztat, koncentrując się przede wszystkim na rozwijaniu logiki, sztuki, ale też myślenia krytycznego.
Critical thinking is very valued in the UK. It is not where we learn how to criticize each other, but we learn how to critique and look at what we've done in a critical way to improve our thinking.
Krytyczne myślenie to jest coś, umiejętność, która w Anglii jest bardzo, bardzo wartościowana, jakby doceniana i poszukiwana przez organy prowadzące i tak dalej. I tu oczywiście nie chodzi o myślenie krytyczne, czyli żeby krytykować, tylko to jest myślenie krytyczne związane z analizowaniem, kwestionowaniem, bo to wszystko, które rozwija nasze myślenie.